dwanaście osób dotarło do finału konkursu Moja i Twoja Ojczyzna przygotowanego przez Klub Garnizonowy piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia. Młodzi ludzie zmierzyli się z trudnym tematem, czym jest patriotyzm. Przeprowadzając wywiady z różnymi ludźmi, odkrywali, jak odmiennie można go definiować.
Takim podstawowym celem konkursu literacko-dziennikarskiego Moja i Twoja Ojczyzna było pobudzenie tych młodych ludzi, gimnazjalistów, licealistów do refleksji na temat ojczyzny, patriotyzmu, własnej tożsamości.
Finaliści konkursu musieli przygotować wywiad z osobą, która ich zdaniem jest przykładem patrioty. Organizatorom zależało przede wszystkim na zachęceniu młodzieży do własnych przemyśleń.
Czasy są specyficzne. Urodzili się w państwie demokratycznym, mają trochę inne priorytety i myślę, że nie mieli sposobności zastanowić się, zatrzymać nad tematem patriotyzmu, wolności, demokracji. My chcieliśmy po prostu, żeby się pochylili nad tym tematem. I oglądając dzisiejsze prace konkursowe jestem w pełni ukontentowana, ponieważ usłyszeliśmy młodych ludzi, bardzo mądre, dojrzałe i już ukształtowane wypowiedzi.
Prace konkursowe zaprezentowane zostały w Pałacu w Małkowie. Jury oceniało staranność wykonania, pomysłowość, podejście do tematu i wybór bohaterów wywiadów. Poziom był bardzo wyrównany, więc nie było to łatwe zadanie. Patrycja Polewska otrzymała wyróżnienie za wywiad z babcią, która została wywieziona na roboty przymusowe do Niemiec. Pracowała w fabryce budującej samoloty, które bombardowały między innymi Polskę. Patrycja zadawała jej trudne pytania, między innymi czy można zachować godność pracując dla wroga, nawet pod przymusem.
Rzeczywiście te pytania wynikały z tego, z tego co ona mówiła, jak gdyby wykorzystywałaś historię, które, którą ona opowiadała i jednocześnie to było w całości spójne i, i to nam się bardzo podobało.
Wyróżniona została także praca Julity Michalak, która rozmawiała z dyrektorem Muzeum Historii Miasta Zduńska Wola. Z jej pracy wynikało, że docenia znaczenie małej ojczyzny i działających na jej rzecz ludzi.
Wyróżniliśmy Cię za interesujący wybór bohatera, bo wydało nam się, że on świadczy o tym, że poszukujesz własnej definicji dla siebie.
Trzecie miejsce zajęła Aleksandra Nowak. Opisała historię zamordowanej przez hitlerowców Krystyny Wituskiej, żołnierza Armii Krajowej.
Teraz właśnie patrzę na to inaczej i jak dla mnie e, patriotyzm to właśnie nie tylko była ta oddanie życia za ojczyznę czy walka. E, I w dzisiejszych czasach też możemy być e, patriotami, bo przede wszystkim powinniśmy pamiętać o tych wielkich bohaterach, o wielkich patriotach i ich czynach. I dla mnie to jest właśnie patriotyzm.
Urzekła mnie osobiście też to, że widać w Twojej pracy, że bardzo Cię poruszyła jej historia, że to jest takie dla Ciebie rzeczywiście ważne. I te emocje się czuło w tym, jak prezentowałaś swoją pracę.
Milena Świątek jest uczennicą klasy wojskowej w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Zduńskiej Woli Karsznicach.
Przygotowała reportaż telewizyjny, choć początkowo udział w konkursie Moja i Twoja Ojczyzna miał jej pomóc w szkole.
Znaczy napisałam pracę ogólnie, ponieważ no, chciałam ocenę z polskiego i w ogóle nie spodziewałam się, że się dostanę. A potem jak dowiedziałam się, że jeszcze będzie drugi etap, to bardzo mi na tym zależało, żeby to po prostu było takie i miało to w sobie coś.
Udało jej się osiągnąć cel. Praca znalazła się na drugim miejscu. W swoim reportażu Milena skonfrontowała opinie szkolnych kolegów z opowieścią podpułkownika Dariusza Dejneki, żołnierza piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia. Czym dla ciebie jest ten patriotyzm?
Dla mnie patriotyzm no to jest, tak jak mówię, właśnie kontynuacja tradycji rodzinnej, noszenie munduru, ponieważ no to do czegoś zobowiązuje ten orzełek na czole.
Podpułkownik Dariusz Dejneka spotkał się z uczestnikami konkursu. Opowiadał o swoim stosunku do patriotyzmu. Na pierwszą misję jechał z myślą o przygodzie, sprawdzeniu się i oczywiście z poczucia obowiązku. Bez ogródek mówił też o tym, że jeśli trzeba, żołnierz zabija. Patriotyzm to jednak coś więcej.
Dla mnie patriotyzm to jest poświęceniem, które realizuję każdego dnia, wykonując zawód, jaki wykonuję. Poświęcam się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, cały czas prywatny, energię yy, i całego siebie, tak? Patriotyzm jest to uczucie, które tkwi we mnie, bo nie potrafię zdefiniować pani, czym jest patriotyzm. Trudno się o tym mówi. To jest coś, co tkwi w środku i wymaga, zmusza do maksymalnego poświęcenia w celu realizacji jak najlepiej moich zadań w trakcie mojej służby. Ona jest związana nieustannie ze służbą dla ojczyzny.
Mimo strachu, mimo, mimo obaw, mimo tego, co się widzi na wojnie?
Tak, oczywiście. To tylko umacnia przekonanie, że drogę, którą obrałem, to ona jest słuszna i postępuję właściwie.
Młodzi ludzie wybierali nie tylko żołnierzy uczestniczących w misjach pokojowych, ale także swoje babcie, dziadków. Szukali też odpowiedzi na pytanie, jak być patriotą w czasach pokoju. Zdobywczyni pierwszego miejsca Klaudia Puzder opowiedziała o pielęgniarce pracującej w najbiedniejszych krajach Afryki. Jej postawę skonfrontowała z ludźmi działającymi na rzecz lokalnej społeczności w Polsce.
Ponieważ uważam, że mimo tego zagrożenia na razie, jakie dzieje się na Ukrainie, prawda, sytuacja nie jest tak spokojna jak z początku, ale to nie znaczy, że jest wojna, że musimy ambitnie wziąć broń do, rę- broń do ręki i walczyć, tylko możemy w inny sposób się wykazać, możemy działać tutaj, tak jak, tak jak miałam w swojej pracy, na małą swoją ojczyznę, czy będziemy poprawiać wizerunek kraju.
Uczestnicy konkursu musieli zmierzyć się również z problemami technicznymi. Większość po raz pierwszy bawiła się w dziennikarzy.
Najtrudniejsza była dla mnie strona techniczna. Walka z tym wszystkim. Nigdy nie pomyślałabym, że stworzenie filmu może być tak trudne, No i to mi jednak przysporzyło najwięcej kłopotów. Później ta cała obróbka tego wszystkiego z pytaniami i z samym przeprowadzaniem wywiadów nie miałam problemu, bo to była dla mnie czysta przyjemność. Uwielbiałam, kiedy ci ludzie opowiadali mi, plus muszę powiedzieć, że pan Emanuel jest osobą bardzo rozgadaną i kiedy zaczęłam go nagrywać, nagrywać, okazało się, że mam tak wiele materiału, że nie wiem, z czego mam wybierać. Po prostu szkoda mi było każdego momentu, który mogłabym usunąć z tej pracy. No ale niestety, wymogi jak wymogi, więc byłam zmuszona to zrobić.
Uczestnicy pierwszej edycji konkursu Moja i Twoja Ojczyzna bardzo wysoko podnieśli poprzeczkę. Włożyli ogromnie dużo pracy w zebranie i opracowanie materiałów.
Wysłuchałem tutaj wystąpienia jednej z uczestniczek tego konkursu. To, co zaprezentowała ta dziewczyna, to łapie za serce. Ja czułem się bardzo wzruszony, słuchając tego, co mówi, jednocześnie bardzo podbudowany, ponieważ na co dzień możemy obserwować w czasie szczególnie wielkich świąt naszych państwowych wiele osób, które prezentują, że są patriotami, ale tu w tych słowach tej dziewczyny, to, co tu przedstawiała, widzę ten patriotyzm i widzę to, to, to zaangażowanie.
Mam wiele przemyśleń, wiele refleksji, ale takie najważniejsze, które muszę Wam powiedzieć, przede wszystkim bardzo, bardzo wszystkim gratuluję wystąpień wczorajszych. Jestem zdumiona Waszą dojrzałością, Waszymi przemyśleniami, Waszymi refleksjami.
Patriotyzm to dla tych młodych ludzi nie tylko pamięć o historii i bohaterach walk niepodległościowych. Wykorzystując zdjęcia, rysunki i współczesne symbole, przekonywali, że szacunek dla tradycji, rodziny, kultury, a nawet dbanie o środowisko naturalne to również patriotyzm.
To, co mamy w sercu, to jak traktujemy ojczyznę, to jest patriotyzm. I mogę być patriotką, no, mimo tego, że, że mam szesnaście lat.